Dziś opowieści z Namibii. Today stories from Namibia. Namibia to państwo w Afryce. Namibia is a country in Africa. W Namibii znajdu- znajdują się takie koła na ziemi. In Namibia there are circles on the ground. Posłuchajcie o nich. Listen about them. Pośród wielu naturalnych cudów na nam- namibijskiej pustyni są również tak zwane koła wróżek. Setki śladów w kształcie koła rozrzucone po nieurodzajnej ziemi. Among the many natural wonders of the Namibian desert, there are fairy circles. Hundreds of circular patches scattered across barren land. Jest wiele okolicznych mitów i baśni, które powstały, dotyczących tych właśnie kół, dotyczących tego, jak powstały te niezwykłe kręgi. Niektórzy mówią, że to są ślady Boga. Many urban myths have emerged as to the origin of these unique circles, with some claiming that they are footprints of God. Według jednej, jednego z ustnych przekazów Himba okręgi były zostawione przez bogów, podczas gdy inny lud mówi, że to starożytny smok mieszkający pod powierzchnią ziemi spala całą roślinność na powierzchni ziemi poprzez zionięcie ogniem. According to one oral myth of the Himba, the circles were left by gods, while other has it that ancient dragon living beneath the earth crust burns the vegetation on the surface of the earth by breathing fire onto it. Opowieść o ludzie Kwe i o słoniu. The Kwe and the Elephant. Ludność Kwe z rejonu rzeki Zambezi w północno-wschodniej Namibii wierzyła, że słonie tak naprawdę były kiedyś ludźmi.
The Khwe people from the Zambezi region of northeastern Namibia believed that elephants were originally human. A więc ich mity i legendy obrazują słonie jako silnych i bardzo mądrych wodzów albo oficerów policyjnych. So, uh, their myths depict elephants as strong and wise chieftains and police officers. W jednej takiej opowieści słoń y, ma swój nos jeszcze mocniej rozciągnięty po tym, jak zwyciężył hipopotama w zabawie w przeciąganie liny. In one story, the elephant gets its nose stretched out after beating a hippo in a game of tug of war. Inna opowieść głosi, że słoniowi się rozciągnął nos, kiedy bił się z krokodylem. In another story, the elephant gets nose stretched after a fight with crocodile. Ta druga opowieść służy jako ostrzeżenie dla ludzi, żeby nie byli tacy nerwowi jak słoń. The second story serves as warning to people about elephants' temper. Trzecia historia. Story number three. Historia o drzewie do góry nogami. A Legend of the Upside Down Tree. Legenda głosi, że drzewo baobabu, inaczej zwane drzewem do góry nogami albo drzewem duchów, wygląda w ten sposób z powodu swojego braku wdzięczności. Legend has it that the baobab tree, upside down tree or ghost tree, got to look this way because of neglect and a lack of appreciation. Mówi się, że baobab ciągle się porównywał do innych drzew i uważał, że wszystkie inne drzewa są dużo piękniejsze od niego. The, the baobab is said to have constantly compared how it looked to other trees and deemed its peers more attractive.
Bóg miał już dosyć tych narzekań i dopytywań się, dlaczego inne drzewa są ładniejsze, a więc wyrwał baobab z korzeniami i odwrócił do góry nogami, tak, żeby już więcej baobab nie mógł widzieć swojego odbicia w pobliskim jeziorze i narzekać na swój wygląd. After getting fed up with all its complaints and questions as to why other trees were better looking, God picked the baobab and replanted it upside down, leaving it unable to ever see its reflection in the nearby lake and complain again. Opowieść czwarta. Story number four. Warto zobaczyć wcześniej, jak wygląda modliszka. It's good to see how a mantis looks. Macie ją na miniaturce od baśni. Modliszka to taki owad, który wygląda, jakby się cały czas modlił. A mantis looks as if it was praying all the time. Może dlatego są plemiona, które uważają ją za świętą albo jakąś wyjątkową, nadludzką. Maybe this is why some people believe it is sacred. Mantis i lud San. Modliszka i ludzie z plemienia San. Modliszka była dawczynią życia i te, tą, która przyniosła ludziom ogień według dawnych wierzeń. Mantis was the giver of life and the original giver of fire. Ludzie nie uważali, co prawda, modliszki za boginię, ale za jakąś wyższą formę człowieka, która wyobraża y, idealnego człowieka, takiego człowieka bez wad dla ludów właśnie z plemion San. The San do not regard the mantis as a god, but rather as a higher form of human who represents the San's idea of the ideal person.
Bardzo pięknie wyobrażona jest modliszka w sztuce naskalnej starożytnej, którą wciąż można podziwiać w skalistych górach w Namibii. They represented him well in their ancient rock art, which can be still seen across rocky and mountainous regions in Namibia. Mówi się, że to właśnie modliszka przyniosła tym ludom ogień, bo ukradła go spod skrzydeł strusia. Mantis is said to have brought the sun fire by snatching it from beneath an ostrich's wings. A to było tak, że struś przechowywał sobie dla siebie ogień pod skrzydłami i przyrządzał swoją żywność. Dzięki temu ogniowi smakowała dużo lepiej niż żywność kogokolwiek innego. The ostrich kept fire under his wings to prepare his food, which tasted so much better than everyone else's. Modliszka do tamtej pory jadła zazwyczaj surowe jedzenie, a więc przechytrzyła strusia, ukradła mu ogień i mówi się, że to było takie poniżające dla strusi, że one właśnie dlatego nie potrafią latać. Wolą raczej trzymać swoje skrzydła mocno przy sobie, pilnując, żeby na pewno nikt im nie ukradł tej resztki ognia, która jeszcze im została. It is said that this humiliating loss is the reason why ostriches cannot fly, choosing, opting to keep their wings pressed tight to preserve the little fire they have left. Jest jeszcze wiele, wiele różnych innych opowieści z Namibii, ale na razie tyle. There are many more stories from Namibia, but it's all for now. Bye!